Siemanko, sobota, osiemnasty marzec, popołudnie i kolejna znajdka. Tylko już widzę z daleka, że stara rososzka. Kurde, poleżała. Ojeju, ale piękna. Kurczę, w tych liściach to ciężko w ogóle coś zobaczyć. Jeszcze słońce przed chwilą tak mega świeciło, że raziło w oczy. Kurczę, piękna sztuka. Już pogryziona. Aj. Ale jest to cóżko, kolejne. Kolejna zdobycz do kolekcji. Może uda mi się jakąś, jakoś ją naprawić. Zobaczymy. Aj, aj, aj. Ten sezon bardzo mi się podoba. <laughs> Było cały czas darzy. <laughs> Trzymajcie się i do następnego.